Może przestanie wiać.
Styknie? Styknie. Tylko próbę dźwięku jeszcze daj.
Się później zamienimy.
Tak, proszę bardzo.
Raz, dwa, trzy, raz, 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 dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jest wszystko ok.
Dzięki wielkie.
Mamy dyski zapasowe, mamy wszystko. Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej przedstawicieli sztabu kandydata na prezydenta R P Sławomira Mentzena i posłów Konfederacji. Oprócz mnie w konferencji biorą udział pan poseł Bartłomiej Pejo, przewodniczący Sejmowej Komisji Cyfryzacji, i pan poseł Krzysztof Mulawa. Szanowni Państwo, w trakcie ostatnich miesięcy polski internet zalewały reklamy o charakterze politycznym, reklamy polityczne, które były opłacane, które były finansowane. Te reklamy były ewidentnymi, ewidentnymi reklamami kampanijnymi. Na dużą skalę kampania polityczna, kampania kandydatów na prezydenta R P była finansowana poza środkami komitetów wyborczych kandydatów na prezydenta, co jest nielegalne, co jest łamaniem prawa. I kampania była finansowana, jak się okazuje, jak wiemy od dzisiaj, również przez podmioty z zagranicy. Jesteśmy tutaj przed Ministerstwem Cyfryzacji, żeby powiedzieć o tym, w jaki sposób będziemy reagować na przestępcze, nielegalne działania, których beneficjentem jest Rafał Trzaskowski. Przyszliśmy tutaj, żeby zaprotestować i przedstawić nasze stanowisko w sprawie nielegalnej afery hejterskiej finansowania Rafała Trzaskowskiego środkami z zagranicy. Osoby nagradzane przez Rafała Trzaskowskiego, osoby, które były asystentami polityków Koalicji Obywatelskiej Partii, której Rafał Trzaskowski jest wiceprzewodniczącym, finansowały nielegalnie środkami z zagranicy reklamy w internecie, na portalach społecznościowych. Jest to, proszę Państwa, przestępstwo. Wygrywanie wyborów, próba wygrania wyborów Metodami przestępczymi nie przejdzie. Będziemy apelować do Polaków, by nie głosowali, nie wspierali kandydata Rafała Trzaskowskiego, którego kampania wyborcza jest nielegalnie finansowana z środkami zagranicy przez organizacje niby pozarządowe, ale które wprost wykupują reklamy w internecie chwalące Rafała Trzaskowskiego, atakujące jego konkurentów. Ordynarny hejt. Nie pozwolimy, by prezydentem Polski został człowiek, który ma, jak już wiemy, aferę hejterską i finans, którego kampania jest faktycznie finansowana spoza granicy Polski i będziemy z tym walczyć. Dziękuję bardzo i zapraszam pana przewodniczącego Peja.
Szanowni Państwo, mamy do czynienia z gigantyczną aferą, to trzeba powiedzieć jasno. Jak przedstawił to poseł Wipler, aferą, która ma wiele wątków. Te wątki łączą się, wątki N A S K u, Naukowa Akademicka Sieć Komputerowa, wątki połączone z akcją de-, demokracją, które, której to przedstawiciele jeszcze nie tak dawno byli wiarygodnymi obywatelami dla właśnie N A S K u, który, którzy współpracowali z N A S K-iem w zakresie dezinformacji. Widzimy, szanowni państwo, jak wygląda ta demokracja w wydaniu Donalda Tuska, demokracja w wydaniu kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego. Temu musimy zapobiec. Ostatnie dni, ostatnie godziny to w Państwa nadzieja na to, aby Państwo nie zagłosowali na Rafała Trzaskowskiego, który, jak widać, w tej aferze bierze udział i jego, jego współpracownicy. Drodzy Państwo, z tego miejsca deklaruję, że jeszcze w tym tygodniu zwołana będzie Komisja Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii, której przewodniczę. Ze względów organizacyjnych ona odbędzie się najprawdopodobniej w przyszły wtorek. Będę chciał i będę dążył do tego, aby sprawa była dogłębnie wyjaśniona zarówno przez Ministerstwo Cyfryzacji, przed którym się znajdujemy, jak i przedstawicieli N A S K u, ale również podmioty, które świadczą tego typu usługi. Zostaną zaproszone wszystkie, wszyscy przedstawiciele mediów społecznościowych, które w Polsce mają, prowadzą swoją działalność. Ta afera musi być wyjaśniona dogłębnie i taka komisja, specjalna komisja cyfryzacji, innowacyjności nowoczesnych technologii w tej sprawie, jak powiedziałem, zostanie zwołana w przyszłym tygodniu. Już teraz serdecznie zapraszam Państwa, media do tego, aby obserwować bacznie tą sytuację, bo na pewno jeszcze wiele wątków, mam przekonanie, z tej sprawy wyjdzie. Oddaję głos pan poseł Krzysztof Mulawa.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, mamy do czynienia oczywiście ze skandalem. Ten skandal można opisać kilkoma słowami. Złodziej krzyczy łapać złodzieja. N A S K wprowadzał w ostatnim komunikacie opinię publiczną w błąd, wtedy kiedy mówili, że ta kampania dotyczy, dotyczy finansowania z zagranicy i dotyczy pana Trzaskowskiego, pana Nawrockiego, pana Mentzena. N A S K zapomniał powiedzieć kluczowej kwestii, że beneficjentem tej kampanii, na której wydane zostało czterysta tysięcy złotych, był pan Trzaskowski, a tymi, którymi byli tymi osobami, tymi kandydatami na prezydenta, który, którzy byli oczerniani za, za te czterysta tysięcy złotych, za setki tysięcy złotych w ostatnim etapie kampanii wyborczej, był nasz kandydat, między innymi nasz kandydat Sławomir Mentzen. Nie możemy dopuścić do tego, żeby w tak bezczelny sposób te finansowanie dotyczyło beneficjenta pana Trzaskowskiego i było wprost skierowane przeciwko kandydatom prawicowym, panu Sławomirowi Mentzenowi. Reagujemy, nie pozwolimy na, na tej ostatniej prostej, żeby ten temat został zamilczany. Taka jest oczywiście, taki jest oczywiście cel pana Gawkowskiego, pana Tuska, a my jesteśmy tutaj, żeby mówić o prawdzie, o, o finansowaniu nielegalnym kampanii pana Trzaskowskiego z zagranicy. Czy mają Państwo pytania?
Jest pytanie, Łukasz Żmuda, Republika. Pierwsze pytanie, czy P K W powinno się tym zająć jeszcze przed pierwszą turą? I druga rzecz, czy to wszystko nie wygląda jak takie podchody pod wariant rumuński, z którym mieliśmy do czynienia pół roku temu?
Pozwolę sobie odpowiedzieć na pierwsze pytanie. No my mamy nadzieję, że, bo ta informacja dzisiaj przed południem e, przebiła się do opinii publicznej, my mamy nadzieję, że właściwie równolegle w tej chwili P K W już zajmuje się tą sprawą, bo jest, jest to, są ostatnie godziny kampanii wyborczej, e, a ta sprawa wydaje się rzeczą kluczową w tym momencie. Być może to będzie game changer tych wyborów, więc e, zaraz, zaraz po tej konferencji prasowej część z nas uda się do Ministerstwa Cyfryzacji, ale również będziemy przemieszczali się do P K W, żeby dopytywać, czy równolegle odbywa się interwencja P K W w tej, wydaje się, bardzo kluczowej sprawie.
Trzeba podkreślić, drodzy Państwo, że ta kwota, o której mówią media, ale i przedstawiciele mediów społecznościowych, kwota czterystu tysięcy złotych, to jest kwota większa niż kwoty przeznaczane dwóch, przez sztaby dwóch kandydatów, dwóch największych partii politycznych, a więc kandydatów Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej. Kwota potężna, trzeba to jak najszybciej wyjaśniać i ten wariant rumuński jest, tak jak pan redaktor zapytał, no bardzo, bardzo prawdopodobny. Natomiast no mamy do ciszy wyborczej, jak państwo wiecie, kilkadziesiąt godzin. My podejm- podjęliśmy tą interwencję, podjęliśmy ten temat jak najszybciej tylko mogliśmy i e, informujemy o tym e, jawnie opinię publiczną. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Jeszcze, ja bym jeszcze...
Tak, Szymon Adamus, Polska Agencja Prasowa. Jak panowie skomentują to słowa z sztabu Trzaskowskiego, że to na jego jest prowadzona kampania dezinformacyjna przeciwko niemu oraz komunikat N A S, w którym informują, że poprzez S M S-y właśnie sieje się dezinformację w związku z postulatami rządowymi, a nie, a nie właśnie opozycji.
Rafał Trzaskowski Nagrodził kilka lat temu pana, który jest prezesem Fundacji Akcja Demokracja, nagrodą. Ten człowiek, który kieruje fundację, która nielegalnie finansuje kampanię polityczną w Polsce, był asystentem posłanki Koalicji Obywatelskiej jeszcze niedawno. Ludzie finansowani przez Platformę, nagradzani przez Platformę, nagradzani przez Rafała Trzaskowskiego mieliby w tym momencie akurat w jakiś sposób mu sabotować kampanię? Nie, to po prostu złodzieje, oszuści zostali chwyceni na złodzieju, na, na kradzieży i oszustwie, na tym, że próbuje nam się za pieniądze z zagranicy ukraść wybory. Nie pozwolimy, by złamano fundamentalną regułę polskiej polityki, którą jest zakaz finansowania polityki z zagranicy. Partie polityczne nie mogą przyjmować pieniędzy na politykę z zagranicy. Partie polityczne nie mogą, ani politycy, przyjmować pieniędzy od osób prawnych, czyli od spółek. Partie polityczne i kandydaci na prezydenta muszą całą kampanię finansować za pośrednictwem swoich komitetów wyborczych i wszystkie te trzy reguły zostały w tym przypadku złamane. Pieniądze z zagranicy płynące z Węgier i Austrii i przez łańcuszek podmiotów trafiają do fundacji, którą kieruje facet, który dostał nagrodę od Rafała Trzaskowskiego i który wcześniej był asystentem posłanki Koalicji Obywatelskiej. To może być naruszenie wyborów, które będzie skutkowało ich nieważnością, jeżeli będzie miało wpływ, ale przypomnijmy, że Rafał Trzaskowski i jego sztab po raz kolejny łamie prawo. Przypomnijmy aferę w Końskich, gdy wydały media publiczne, telewizja publiczna miliony na prywatny event sztabu Rafała Trzaskowskiego, e, który nie był żadną debatą, tylko był jego wydarzeniem w Końskich. Zapewnienie wozów transmisyjnych, zapewnienie sygnału, wysłanie tam prezenterów, wysłanie tam dziesiątek ludzi, to było finansowane przez media publiczne, nielegalne, nieprzejęte przez obecny rząd i to była pierwsza e, afera, a drugą aferę jest branie pieniędzy z Węgier, z Austrii, z zagranicy, Bóg wie skąd, by ustawić wybory w Polsce. Jeżeli chcecie, by ta sprawa nie została wyjaśniona i żeby polityka w Polsce przez dziwne podmioty z zagranicy były finansowane z Węgier, Austrii, Bóg wie skąd, to głosujcie na Trzaskowskiego. Jak chcecie normalnego kraju, to tego nie róbcie. I to jest nasz ten apel. Oczywiście jasne jest, że każdy normalny, rozsądnie myślący Polak powinien w tej sytuacji zagłosować na Sławomira Mentzena, ale to jest oczywista oczywistość, więc w sumie nie wiem, czemu to powiedziałem.
Jeszcze chcę dodać, sztab pana Trzaskowskiego, sztab pana Trzaskowskiego wykorzystuje znany, znaną, znany mechanizm, czyli mechanizm mówiący o tym, że najlepszy złodziej to jest bezczelny złodziej, więc złodziej, złodziej krzyczy łapać złodzieja. No, no my mamy obowiązek stanąć w prawdzie, pokazywać te fakty, pokazywać finansowanie, kierować się, kierować się tymi faktami, które znamy o, o powiązaniach, powiązaniach z posłanką Gajewską, o tym, że N A S K zaprzecza samemu, samemu sobie. No i, i liczymy na to, że opinia publiczna po prostu zrozumie, że finansowanie z, z zagranicy jakiegokolwiek kandydata, w tym przypadku kandydata, którym jest pan Trzaskowski, jest niekorzystne z punktu widzenia interesu każdego Polaka.
Szanowni Państwo, nie dajmy z siebie, nie dajcie Państwo z siebie robić, zrobić idiotów przez sztaby, no przede wszystkim pana Rafała Trzaskowskiego, przez te wszystkie wyjaśnienia idące z instytucji publicznych. No, chodzi tylko i wyłącznie o to, aby ukryć tą aferę, gigantyczną aferę, to trzeba podkreślać. No, ta recepta jest prosta, trzeba zagłosować na kandydata, jedynego kandydata, który jest dla nas oczywistością. Jest to Sławomir mentzen, Sławomir mentzen, który jest kandydatem uczciwym, jest kandydatem, który w tego typu afery i w żadne inne afery zamieszany nie jest i nigdy nie będzie. Dziękuję bardzo. Czy jeszcze są jakieś pytania?
Ja rozumiem, że dzisiaj Rafał Trzaskowski powinien tutaj stanąć i wytłumaczyć się przed.
No oczywiście, że tak, nie tylko Rafał Trzaskowski, ale te wszystkie instytucje, które są w sprawę e, zamieszane. Nie mamy e, pewności, a wręcz mamy pewność, że Rafał Trzaskowski tego nie wytłumaczy. Natomiast będą to musieli wytłumaczyć na Komisji Cyfryzacji przedstawiciele instytucji publicznych, Ministerstwo Cyfryzacji, przedstawiciele N A S K u i mam nadzieję, że również, tak jak powiedziałem, przedstawiciele mediów społecznościowych, które w Polsce funkcjonują.
Wydaje się też, że dochodzimy do momentu, w którym trzeba będzie zmienić prawo i doprowadzić do tego, że wszystkie reklamy polityczne w Polsce, zwłaszcza w czasie kampanii wyborczych, będzie koncern, za pośrednictwem którego te reklamy są emitowane w Polsce. Czy to jest Google, czy jest to Instagram, czy jest to TikTok, czy jest to Facebook, czy jest to X, powinny wskazać, kto finansuje, kto płaci za reklamę, w jaki sposób też były modyfikowane algorytmy zasięgu i do kogo definiowano, że ta reklama powinna dojść. Musimy po prostu zmienić prawo, by było jasne, że każdy, kto będzie chciał nielegalnie dostać kasę z zagranicy w formie reklamy, zostanie na tym chwycony, napiętnowany, a i finalnie pójdzie do więzienia.
Dziękuję bardzo.
Ciekawe.
Dziękuję.